Cześć i czołem! Pod ostatnimi materiałami z PESA dwa tysiące dwudziestego pojawiło się multum pytań dotyczących licencji na brakujące zespoły i drużyny, a także o stworzenie swojego własnego klubu i strojów, tak jak w moim przypadku. Tak więc w tym materiale postaram się wam pomóc i przybliżyć pokrótce, jak naprawić swojego PESA na PlayStation cztery. Materiał podzieliłem na kilka segmentów w zależności od tego, co chcecie wykonać. Odniesienia czasowe zobaczycie teraz w tym momencie na ekranie i tak na marginesie, wszystko co tutaj pokażę zadziała zarówno na pełnej wersji Pro Evolution Soccer dwa tysiące dwudziestego, jak i darmowej wersji Lite. Na wstępie zaznaczę, że sam nie uważam się za eksperta w dziedzinie PESA i dzielę się tutaj wiedzą, którą sam zgromadziłem na przestrzeni kilku dni. Zapewne w internecie znajdziecie masę innych poradników, być może nieco inaczej, a nawet lepiej wytłumaczonych przez osoby zajmujące się PES-em na co dzień. Ale z racji na moje zasięgi stwierdziłem, że warto taki film nagrać, no tym bardziej, że o to prosiliście i pytaliście. Zacznijmy od tematu wgrania licencji, czyli tak zwanego Option File'a. Option File to plik, który wgrywasz na swoją konsolę przez pendrive. Jego zadaniem jest podmienienie plików źródłowych gry i tak jakby wgranie licencji. Wszystko jest tak naprawdę bardzo banalne. Option File'i znajdziecie multum w internecie. Różne wersje, wydania, które aktualizują różne rzeczy. Absolutnie najlepszymi są te płatne, które możecie dostać za dosłownie kilka złotych. Niemniej ja osobiście używam darmowego Option File'a i do tego samego znajdziecie link w opisie. Zatem czas pobrać nasz plik. Po pobraniu rozpakowujemy folder i teraz potrzebujemy czystego pendrive'a w wersji dwa zero. Pendrive'a podpinamy do komputera i najlepiej to jeszcze go sformatujemy. To bardzo ważne, żeby pendrive był sformatowany i kompletnie czysty. Na pendrive'a zrzucamy folder W P E S z wypakowanego przez nas folderu. I cierpliwości, bo przekopiowanie tego wszystkiego może trochę potrwać. Gdy wszystko elegancko się skopiowało, podpinamy pendrive do konsoli i uruchamiamy PESA dwa tysiące dwudziestego albo PESA dwa tysiące dwudziestego Lite, w zależności od tego, jaką wersję posiadacie. W menu głównym PESA przechodzimy do opcji Settings, następnie Edit, a teraz Import i Export. Teraz znajdujemy się w menu, w którym możemy podmienić pliki z gry z plikami z naszego pendrive'a. Wybieramy opcję Import Team i teraz na ekranie wyskoczy nam po prostu poradnik, który musimy wykonać. Będziemy tutaj musieli podmienić jedną drużynę, ale to wszystko trwa dosłownie kilka sekund i po prostu postępujcie zgodnie z poleceniami na ekranie. Gdy już ukończymy tutorial, ponownie wchodzimy w menu Import Team. Wybieramy naszego pendrive'a z menu konsoli i gdy wyskoczy nam lista plików, naciskamy kwadrat, żeby zaznaczyć wszystkie pliki, a następnie X na Go to Detailed Settings. W tym miejscu zaznaczamy drugie okienko w celu nadpisania plików źródłowych i zatwierdzamy wszystko, klikając OK. I gratuluję, to wszystko. Tym samym udało Ci się zaimportować licencjonowane drużyny do swojego PESA dwa tysiące dwudziestego. Teraz przyszedł czas na rozgrywki ligowe, puchary i tak dalej, i tak dalej. Przechodzimy zatem do opcji Import Competition. Ponownie wybieramy naszego pendrive'a z menu konsoli, ponownie naciskamy kwadrat, ponownie naciskamy X, ponownie przechodzimy do Go to Detailed Settings. Zaznaczamy okienko w celu nadpisania plików źródłowych i wszystko zatwierdzamy, klikając OK.
I mega ważne jest to, żebyście zapisali zmiany wychodząc z Edit Menu. I tym samym mamy w znakomitej większości w pełni licencjonowanego PESA dwa tysiące dwudziestego, a na pewno dotyczy to większości najlepszych lig i reprezentacji krajowych. Rozgrywki ligowe czy chociażby europejskie puchary również mają wszystkie oznaczenia, które mieć powinny i wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Teraz czas przejść do drugiego segmentu tego materiału, czyli do tworzenia swojego własnego klubu w PESie. Musimy zacząć od wykonania swojego awatara, czy tam herbu, czy logo, który najłatwiej zrobić w jakimkolwiek dowolnym programie graficznym, czy to Paint, czy to Photoshop. No ja na przykład wykorzystuję darmowego Gimpa, ale bardzo ważne jest to, żeby grafikę wykonać w rozmiarze dwieście pięćdziesiąt sześć na dwieście pięćdziesiąt sześć pikseli i żeby zapisać ją w formacie P N G. No tutaj nie będę was niczego uczył, bo możecie zrobić co tylko się wam żywnie podoba. Gdy już wykonacie swoje w pełni profesjonalne logo, czas podpiąć pendrive'a do komputera i zapisać wasz herb na pendrive'ie w folderze W P S. Zmieńcie jego nazwę na taką, która zaczynać się będzie od litery A, to będzie wam, wam łatwiej po prostu to później wszystko odnaleźć w PESie. Genialnie. Logo mamy, no to teraz czas na stroje. I tutaj posługuję się stronką pesmaster kropka com. Oczywiście zarówno do option file'a, jak i do stronki znajdziecie linki w opisie. Na stronie PESmaster przechodzimy do zakładki Kit Creator i możecie tutaj wybrać dowolny wzór, dowolnego sponsora, czy to Nike, czy Adidas. Możecie ustawić wszystkie kolory, jak się wam żywnie podoba. Marzyliście o komplecie strojów od New Balance'a? Żaden problem. Na dobrą sprawę ilość opcji jest tutaj tak nieograniczona, że możecie stworzyć coś kompletnie, kompletnie unikatowego na skalę światową, wgrywając też swoje loga, nazwy sponsorów i tak dalej, i tak dalej. W tle widzicie przykładowe stroje, które tworzę na potrzeby tego poradnika i możecie się tym jak najbardziej sugerować, ale bardzo zachęcam was do eksperymentowania. Gdy wykonacie swoje stroje i herb, możecie wrzucić zdjęcie na przykład na Instagrama i mnie oznaczyć. Z chęcią zobaczę wasze prace. W każdym razie, gdy strój już mamy gotowy, zapisujemy go za pomocą przycisku Download albo ewentualnie naciskamy prawym przyciskiem myszki na pogląd dwa D i zapisujemy obraz graficzny. Powinniśmy wtedy otrzymać plik w formacie P N G o wymiarach dwa tysiące czterdzieści osiem na dwa tysiące czterdzieści osiem pikseli. I bardzo dobrze, bo tak ma być. Zmieńcie jego nazwę na taką, która zaczynać się będzie od litery A, to będzie go wam łatwiej odnaleźć na pendrive'ie w PESie. Gdy już nazwaliście swoje pliki, przerzucacie je na waszego pendrive'a tak samo jak w przypadku herbu i teraz ponownie podłączamy pendrive'a do konsoli. Wchodzimy w opcję Settings, następnie Edit i przechodzimy do menu Import i Export. Tutaj należy wybrać opcję Import Images, żeby zassać do PESA przygotowane przez nas grafiki. Zaczynamy od pobrania Team Emblem w formacie dwieście pięćdziesiąt sześć na dwieście pięćdziesiąt sześć pikseli, czyli herbu drużyny. Wyszukujemy nasz plik z listy, pobieramy na konsolę i elegancko.
Teraz czas przejść do importowania strojów w rozmiarze dwa tysiące czterdzieści osiem na dwa tysiące czterdzieści osiem pikseli. Powtarzamy tutaj dokładnie ten sam schemat, co w przypadku herbu. Gdy mamy już wszystko pobrane, możemy wyjść z menu Import-Export, ale nadal zostając w opcji Edit, przechodzimy do zakładki Teams. Wybieramy dowolny zespół albo z mniej znaczącej ligi, albo też z jakiejś stworzonej specjalnie przez Konami i zaczynamy zabawę w podmienianie strojów i herbów. Tutaj możecie zmienić dosłownie wszystko, od nazwy drużyny, przez barwy, herb, stroje, przyśpiewki, hasła kibiców, po nazwę menedżera i wiele, wiele innych opcji. Skupmy się jednak na tym podmienieniu strojów i herbu. Przechodząc do opcji Emblem, możemy wczytać z pobranych przez nas plików przygotowane przez nas logo. Następnie w przypadku strojów mamy opcję stroju domowego, wyjazdowego i kompletu bramkarskiego. Jeśli macie potrzebę, to możecie też dodać i więcej, no nikt wam nie broni. W każdym razie wybieramy sobie opcję pierwszą, przechodzimy do Paste Image, Strip L i wyszukujemy wgranego przez nas stroju. I brawo, mamy to! Twoje własne stroje w grze P E S dwa tysiące dwadzieścia. W opcjach edycji strojów możecie dodatkowo zmienić czcionkę na plecach, kolor numeru i nazwiska, zmienić kołnierzyk czy długość rękawów. Wszystko możecie tak dopracować, żeby było dokładnie tak, jak sobie to wymarzyliście. Powtórzcie te same kroki w przypadku strojów wyjazdowych i kompletu bramkarskiego i to wszystko. Macie w pełni zaktualizowanego PESA dwa tysiące dwadzieścia z licencjami i swoją własną drużyną, którą możecie używać chociażby w trybie My Club. Wystarczy, że przy odpaleniu My Cluba wybierzecie zespół, któremu podmieniliście stroje i herb i będziecie grać swoim własnym zespołem w trybie online. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was przydatny i pomocny. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale po więcej filmów z PESA i życzę miłej gry. Trzymajcie się, na razie i cześć!